Witaj w świecie FULLMIX T V.
Wstawaj, trutniu.
Bierz siatkę i idź po bułki.
Dzieciom śniadanie trzeba zrobić.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie podam. To by było niehigienicznie.
Każdy kuma.
O, kum, kum.
Że teraz w Żabce kupisz świeże pieczywo nie tylko o poranku.
Zdążyłem po świeże bułeczki.
Na kolację?
Strasznie, pani miła, ale na śniadanie.
Teraz piwo tyskie za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka, bliżej ciebie.
A co szanowne panie jedzą z ketchupem?
Panie, ketchup? To tylko jak wnuczek przyniesie.
A może pierożki?
A pierożki to z zasmażką, cebulką o. i masełkiem.
A gołąbeczki?
Eee, do przegadania. Do przegadania.
A może jest coś, czego panie nie próbowały i chciałyby zjeść z ketchupem?
Kepsa!
O, brawo! Wszystko z Kotlinem smakuje lepiej. A wy co jecie z ketchupem? Zobaczcie moje reakcje na wasze odpowiedzi na stronie ketchupy kropka p l.
Fajny ten wózek.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż. Czemu ty? Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Po cztery razy, po dwa razy, osiem razy, raz po raz. Po północy wszyscy Polacy to jedna rodzina.
Niemal dziewięćdziesiąt pięć procent produktów spożywczych z Biedronki pochodzi z Polski i poleca się do tradycyjnych dań.
Codziennie niskie ceny.